Posłuchajcie, wam pokażę moją gildię na serwerze centrumpvp.pl. Jest to gildia MEFI. MEFI jest niepokonana, niedługo będzie 19 w topce, ale to od czasu. Punktów mam tyle, także teraz może wam pokażę. Mam całą gildię. Chodźcie na soap. To jest moja gildia cała. Poczekajcie. I teraz wam pokażę, z ilu ona się składa. Patrzcie, składa się ona z kilku <laughs> osób, czy nie, dokładnie 30. O, pokażę może, jak się klepie. Moja gildia to masówka. Mówiłem. Patrzcie. Cała moja gildia. Pokażę wam jeszcze ci, co nie są dostępni. Jest ich tyle, aż 30. Jak widzicie. Dobra, także jeżeli wam się odcinek spodobał, także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć. Rekrutacja do gildii MEFI na razie off, niedługo będzie on. Tak. O, poczekajcie, niedługo będzie rekrutacja do gildii on i po prostu tyle. Zaraz podam. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć. Elo.